No cześć, jak tam wasza forma na ten weekend? Jeżeli zastanawiacie się, jak go spędzić w Elblągu i okolicach, już pędzę z odpowiedzią. Cześć, jestem w Stegnie. W Stegnie, na plaży jestem. Zaraz wam opowiem, co można robić w Stegnie. Cześć! Do Stegny to my mamy niedaleko, dlatego wstąp na coś pysznego, koleżanko i kolego. Przystań tu na dłuższą chwilę, by spróbować dań stworzonych z produktów naprawdę najwyższej jakości. Krokieciki rybne robione są ze świeżych ryb prosto od lokalnych rybaków. A jeżeli zastanawiacie się, co to za cudo na górze, to są to kiszonki własnej roboty. A co powiecie o bułeczkach bao w niecodziennym wydaniu z krewetkami, guacamole i kiszonkami, a do tego pieczony batat? Czy są tu jacyś mięsożercy? Jeżeli tak, to na pewno zasmakuje Wam ten sezonowany stek Tivon, do którego możecie dobrać dowolne dodatki. Przystań Smaków to nie tylko wyśmienita restauracja, to także możliwość zorganizowania dużej imprezy okolicznościowej ze 130 miejscami noclegowymi. A gdy wyjecie lub odpoczywacie, wasze dzieci mają gdzie się bawić.
Wracamy do Elbląga na Stare Miasto, gdzie w sobotę i w niedzielę w godzinach od 11 do 17 odbędzie się pierwszy elbląski jarmark Wielkanocny. Będą wystawcy z jajem, kiełbasą, chlebem i rękodziełami.
Na boisku będą dziewczyny ze Startu, a na trybunach musicie być wy.
Zapraszamy sobota. Godzina 16, hala Mosir, gramy z Kaliszem.
Nie zabraknie sportowych emocji, ale także tych związanych z licytacjami.
Zachęcamy kibiców do wypełniania kartek, które trafią do Leona.
Zapraszamy na mecz! Woohoo! Jeżeli w tę sobotę o godzinie 10 spotkasz na Starym Mieście kogoś, kto się orientuje albo nie orientuje, będzie się zastanawiał, co robi ta osoba, to już pędzę z odpowiedzią. Ta osoba będzie brała udział w biegu na orientację i ty też możesz wziąć udział w tym biegu. W ten weekend nie może także zabraknąć atrakcji dla najmłodszych. W piątek o godzinie 16:30 w Bibliotece Bulaj odbędzie się spotkanie dyskusyjnego klubu książki. Uczestnicy porozmawiają o książce pod tytułem Mazurscy w podróży. W sobotę o godzinie 11 w Bibliotece Kostka odbędą się warsztaty pod tytułem Ja też potrafię. W sobotę o godzinie 12 odbędą się trzy imprezy naraz, więc kolejność wymieniania imprez jest przypadkowa. W Bibliotece Bulaj odbędą się warsztaty przyrodnicze. W Bibliotece Lokomotywa dowiemy się, kto mieszka na łące. W filii numer 3 odbędą się rodzinne warsztaty literacko-plastyczne zatytułowane Wielkanocne Jajo.
Dużo imprez w Światowicie. Zacznijmy od tego, że w piątek o godzinie 16:30 odbędzie się tutaj pokazowy turniej tańca Bażant. A w sobotę o godzinie 10
Wystartuje ogólnopolski turniej tańca sportowego Jantar. Nadszedł czas na 26. Ogólnopolski Festiwal Sztuki Słowa Czy to jest kochanie? Do walki na słowa staną reprezentanci z całej Polski. W ramach festiwalu o godzinie 19 w Galerii Nobilis, to jest na drugim piętrze w Światowidzie, odbędzie się recital Jarosława Chojnickiego. W sobotę od godziny 10 do 14 odbędą się tutaj recytacje, a następnie od 16 do 20 przenosimy się z powrotem do Galerii Nobilis na przegląd piosenki poetyckiej. Tu i tu wstęp jest darmowy. Natomiast koncert galowy odbędzie się w niedzielę o godzinie 17. Zobaczycie na nim laureatów festiwalu, ale także wybitną Hannę Banaszak. Udział w tym koncercie wynosi 130 zł. Czeka nas przepiękny niedzielny wieczór. O godzinie 19 Szkoła Muzyczna zaprasza do parafii świętego Pawła Apostoła na wieczór pasyjny. Parafia ta znajduje się na Zawadzie, a usłyszycie tam niesamowite śpiewaczki operowe czy też kwartet smyczkowy. Cegiełka wynosi 20 zł. Przypominam, że w środę od godziny 9 na placu Jagiellończyka będziecie mogli oddać krew. Pomijając fakt, że dostaniecie zwolnienie z pracy czy też ze szkoły, to przede wszystkim z całą pewnością uratujecie komuś życie. Tym pozytywnym akcentem życzę Wam wspaniałego weekendu. Cześć!